Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj na razie sam. Sebastian dojedzie później troszeczkę. Mam zaprawę namieszaną. Zaraz sobie wyładuję. Muszę sobie poradzić. Zrobiłem sobie rusztowanie tutaj w ten sposób, że yy, bo bolki na szerokość by mi nie weszły, a nie będę ich docinał tutaj specjalnie pod ten wymiar, więc dałem tu paletę na to. Tu mamy do zamurowania w zasadzie taki kawałeczek, tylko na cztery warstwy do góry. Tutaj tak samo. No i tutaj polecimy w tą stronę ze szczępiami. Znaczy z narożnikiem już wyprowadzę sobie go i tak trzeba to ogarnąć. No czasami trzeba coś innego wymyśleć, żeby, żeby ogarnąć. Palety się sprawdzają. Nieraz zresztą się sprawdzały, także ja sobie naładuję zaprawę za chwilę. Trochę podam jeszcze kamieni na rusztowanie. Tutaj dam jeszcze z trzy kamienie. Mogę sobie postawić również tam na mur, żeby nie, nie, nie latać. No i, i działam. Przyjedzie Sebastian, to będzie lżej. No i dzisiaj co w planach? No murować, murować, jeszcze raz murować. Nic tutaj się raczej nie zmieni, bo zmienić się nie może. Sebastian już akurat przyjechał, to, to jest ok. Czyli możemy zaczynać działać. Powiem Wam, tutaj mamy z tym rusztowaniem trochę kaskaderkę w tej chwili. Najgorszy mój zakup chyba w życiu to było to rusztowanie warszawskie. Człowiek zainwestował pieniądze w coś, co w ogóle, zobaczcie, jak to wszystko pracuje tutaj. Robić na wyższym etapie z tego rusztowania to jest nieporozumienie. Ale przyjdzie czas i na lepsze rusztowanie na pewno. Do czego zmierzam? Teraz musimy, teraz robię w ten sposób, że zobaczcie, muszę tu jakoś się przedostać, żeby nie schodzić już na dół. Stamtąd przeniosłem sobie poziom na ten kamień. No tam dołożyłem jeden, rozciągam sznurek, no i teraz będę się wracał w tą stronę. Zamykał już tutaj też ten temat. No i tutaj zaś ostrożnie, żeby nie narobić czegoś. Dobrze jest przynajmniej to, że ja mogę sobie pozwolić jako właściciel firmy. Nie muszę się tutaj jakoś zabezpieczać zbytnio. Nikogo to w zasadzie nie obchodzi. Teraz zapniemy sobie tamte docinki. No to muszę już robić na gotowo. Wszystkie te sprawy zamykać, bo potem już nie będę się do tego wracał. Czyli chcę sobie teraz zapiąć sznurek tu w ten sposób. A tam, tak jak mówię, tam mam już zrobione do poziomu ten kamień i następny będzie zrobiony w ten sam sposób, bo tam już nie mam do czego zapiąć w zasadzie. Nie ma gdzieś tam możliwości przypięcia tego sznurka i w ten sposób muszę jechać. I teraz systematycznie będę się wracał w tamtą stronę, żeby jakoś to ogarnąć. Zostały trzy warstwy, kurczę, i no trzeba to zmęczyć. Dobra, jadę tutaj dalej z tymi stawkami od razu, żeby, żeby już tu się po prostu nie wracać do tego.
Jak go tu dać, dziada? W tą stronę, to tu może zarzucę. O. Dziurawiec, bo wykorzystujemy też wszystkie te sprawy, które mamy już tam z tych docinek, żeby jak najwięcej tego zużyć też, żeby już potem nie, nie kombinować za bardzo, co z tym zrobić potem. Tego zostanie, się nagromadzi, a nie chcę tu robić gruzowiska jakiegoś. No i w ten sposób na razie zostawiam. Zajmę się teraz tym z tej strony i dopiero potem sobie to dokończę zarzucać. Tutaj zawsze warto też za jakiś czas oczywiście trzymać pion, przynajmniej z tej strony, z której da się trzymać ten pion. Natomiast tutaj kontrolnie możemy sobie sprawdzić miarą dziewięćdziesiąt trzy centymetry zostawiam, żeby było, żeby po prostu nam się to potem gdzieś tam nie próbowało zwęzić, bo będziecie mieć, będziecie mieć problem z, z montażem potem tych drzwi, uwierzcie mi, że tak będzie. Jak zostawicie dziurę na, na ścisk, to potem nie ma żadnej regulacji, żeby tą futryną gdzieś tam prze, przewachlować, bo my nie możemy być pewni, że to jest idealnie do pionu. Idealnie do pionu może by było, jakbyśmy zastosowali z, z dwóch stron deski, wypuszczali to szerzej i potem robili całkowitą docinkę, chociaż też ta piła potrafi gdzieś tam uciec, czy tam ze skosa przyciąć. Nie idzie to też tak idealnie prosto, jakby się chciało przy porotermie. Przy solbecie jest dużo łatwiej, wiadomo. Natomiast tutaj musimy wziąć poprawkę na to, że yy, musimy zostawić tą szparkę i teraz będzie sytuacja, tak jak mówiłem, przykładowo taka, że otynkują nam yy, mur, przyłożą sobie tu deskę, jak będą obstawiać, wystawią na grubość tynku i wszystkie te nierówności się stracą, a my potem możemy, jeżeli będą drzwi troszeczkę za szerokie, płyta gipsowa z tej strony dokleić, stary, sprawdzony sposób, zazbroić z jednej, z drugiej strony, chociaż przy płytkach tutaj, no przy płytkach czy nie płytkach, trzeba będzie to tak czy siak przezbroić, przelecieć tylko, a z, z tamtej strony przypuszczam, że na tynki gipsowe będą robione gładzie, bo yy, w zasadzie wszędzie tak się robi i, i tutaj raczej inaczej nie będzie, bo jak zrobimy pod światło te tynki gipsowe, choćby nie wiadomo jak ładnie były zrobione, to, to i tak są jakieś tam potem fleki na tej ścianie. Słońce wszystko ładnie pokaże. Także do ogarnięcia temat jak najbardziej. No i tu musimy teraz wstawić zaprawę jeszcze mi przywieźć. Musimy wstawić tego pierdzielca tu małego. No i przewiązać w tą stronę teraz yy, w ten kamień. Robię już nie robię tak jak robiłem do połowy, tylko robię na przemian. Ten wiążę i potem ten, i potem zaś następny i następny, żeby nie mieć tych takich yy, gównianych docinek, za przeproszeniem tutaj. Także tak to wygląda.
Dobra, przebrnąłem przez tamtą strefę, wam powiem, chociaż nie było łatwo, ale nie, lepszą opcją by było, jakbyśmy robili pion z tej strony, wiadomo, ale kurczę, no człowiek mam tak, że ten wygląd estetyczny jednak dla mnie jest ważny i, i wolę, żeby ta ściana z tej strony była, jak się wejdzie, jakoś tam wyglądała, natomiast nie wiem, czy to będzie widać, tu mamy równiutko, a tu mamy to w ten sposób, te kamienie idą i, i na to nie mamy już wpływu i ta sama sytuacja by była, jakbyśmy stanęli z tamtej strony, nie za ciekawie by to wyglądało, więc dlatego taka decyzja, że robię sznurek tu na zewnątrz, a nie tam. Znaczy się, że robię z tej strony, a nie z tej, bo jakbym robił z tej strony, to tam mamy po całości rusztowanie ustawione, dużo łatwiej by to było, ale tu już naprawdę zostały dwie warstwy, w zasadzie trzy. Tą trzecią dokończyć i, i po temacie już to nie ma się co tam, nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem, trzeba to dokończyć w ten sposób, jak jest. Natomiast z tamtej strony już mamy lico trzymane, widzicie, z tej strony sznurka, więc tam postawię rusztowanie, będę miał o wiele, wiele łatwiej, żeby to, żeby to ogarnąć. Na rusztowanie możesz to wrzucić już. Ale czasami tak jest, że nie może być za łatwo, bo by było co za nudno. Musi coś się dziać. No to już z tej strony się fajnie muruje, bo tu mamy całe, całą ścianę bez żadnych jakichś tam docinek, pierdół. Jedynie na końcu tam jest przywiązanie z tym, z tą ścianką dwunastką, ale do ogarnięcia. Już tam chyba jest wysokość właściwa, wyżej już nie będę jechał, tylko potem przewiązanie zrobimy tutaj na jeden kamień i to wszystko tam to tak zostanie. Zamówiłem też cegły, wam powiem, bo nie będziemy docinać tych kamieni na tą wysokość brakującą pod, pod te belki, które musimy osadzić, tylko po prostu podmuruję cegłą i to będzie pasować jak najbardziej. Była opcja też, żeby to zrobić, po prostu poświęcić jeden betonik i pociąć go na takie odcinki, ale, ale cegła również dobrze załatwi sprawę z tego względu, że tutaj na te nadproże nie będzie jakiegoś wielkiego nacisku. To co mówiłem, tam będzie nacisk tylko jednego kamienia dwunastki i, I tyle. Strop zasadniczo na tym się nie wspiera, na tych dwunastkach, więc nie ma obawy, że tam coś dociśnie, żeby się wydarzyło. Nawet jakby się tam podparł, to, to musimy pamiętać o tym, że zbrojenie jest planowane w ten sposób, że lecimy po całości odcinek. To nie ma tak, że mamy te pomieszczenie i mamy do tego osobną płytę, bo płyta wspiera się na dwunastce. Tam jest cały obszar aż do, czyli od ściany zewnętrznej aż do tamtej na końcu ściany dwudziestki piątki, czyli tu mamy ten jeden prostokąt, który musimy zazbroić i tak samo jest z tamtą sytuacją. Tam się może opierać zbrojenie, a, ale nie na dwunastkach. Czyli tak to jest rozwiązane nie tylko tu na budowie, bo tak jest i wszędzie. Rozwiązane. Kamienie tu możesz nosić już na całym, w całym budownictwie tak jest, że na dwunastkach się nie, nie podpiera stropu. Przynajmniej nie powinno się podpierać. No nie wiem, jak tam niektórzy robią, ale ja bym u siebie wolał tego nie podpierać na dwunastce. Bloczki też są problematyczne, bo one są w ten sposób, tak idą. I tu są wypukłe, nie? Jak się przyłoży, jak się przyłoży poziomicę, to nie wiem, czy to będzie widać. Zobaczcie, jak to wygląda ten bloczek. Jak tu docisnę do brzegu, to jest to huśtawka niesamowita. No tu jest w miarę prosty, ale z tej strony, z tej strony jest nie za ciekawie, dlatego tą stroną zawsze staram się dawać do, do tego sznura, żeby jakoś to tam wyglądało. Nie zawsze się to uda, ale, ale co zrobić. No i tu zakończę. Tu Sebastian możesz mi kłaść na, na kraj, wiesz, ja zaraz sobie przekładam. Nie musisz tam wchodzić. Tu z brzegu gdzie sięgniesz, a ja sobie tu przeniosę już kawałek. Zaraz polecimy też tą ścianę, wiesz, tutaj w drugą stronę. Tylko tam wyjadę jeszcze jeden do góry, żeby ten narożnik, ten poziom sobie przenieść z tamtego bloczka, który jest ta dwunastka w tych drzwiach.
Dobra, nie będę was męczył tym murowaniem. No to bardziej będę chciał wam potem pokazać te kominy, jak ogarnąć. To będzie ciekawszy temat. Jak to zrobić od podstaw, jak to przygotować. Zresztą wszystko nagramy, pokażemy. Dobra, ja sobie to dojadę i, i zostaną dwie warstwy do góry. Mamy ogarniętą tą ścianę. W zasadzie po całej długości już tutaj na tą wysokość, którą mamy. Tutaj przyjdą nadproża, więc tutaj nie będziemy na razie nic więcej robić. Tutaj też trzeba będzie, tu musimy tego wyciąć troszeczkę. Niepotrzebnie był dawany, no ale już jak jest, to go wytnę po prostu w ten sposób i w ten. I albo wytnę go po całości, wypierdzielę i, i damy cegłę na podpórkę, potem na te nadproże, żeby zrobić w drzwiach. Także tak to wygląda. Tu zrobiliśmy sobie rusztowanie w ten sposób, że daliśmy jedno cztery sprzęsła warszawskie. No i tutaj mam to na trzech w takie literę U zrobione, bole zaścielone. Po śniadaniu wskakuję na to. No i tutaj była ta sama sytuacja zrobiona. Zaraz wam pokażę, tylko odczepię ten sznurek, żeby ktoś tu nie zawisł na nim. Ta sama sytuacja była zrobiona też tutaj, nie była, tylko jest w zasadzie, czyli w ten sposób taka lekka hybryda, ale, ale jak najbardziej do murowania się nada. Także po śniadaniu skakuję, robię tą ścianę na gotowo, czyli w ten sposób. No i potem zamykam tą dwudziestkę piątkę i zostaną mi te pierdołki małe do ogarnięcia. Tu tak samo widzicie już pozostawiane yy, szczępia, znaczy się narożnik w zasadzie wyprowadzony, tam przyjdzie potem jeszcze jeden tylko kamień i mamy zamknięte. I ta sama sytuacja będzie z tej strony, czyli schodki zostawione, potem sobie ustawię tu tylko rusztowanie, ogarnę tą ściankę i, i w ten sposób będziemy to zamykać. Tak samo będzie z tą stroną tu. Zobaczymy zresztą, jak to wyjdzie, bo być może to jak ustawię z tamtej strony rusztowanie, to też wypuszczę tylko takie, takie po prostu szczępia. Tam mamy na dwie warstwy do góry i przychodzi belka. No i potem resztę ogarniemy już do sznurka po całości. Także pomału ubywa, już zamykamy temat, czyli tak jak już mamy zrobione, to już jest ok, bo każdą ścianę za, za, da się zakończyć, tylko tak jak mówię, na spokojnie, bez ciśnienia i też to ogarniemy. Dobra, po śniadaniu biorę się tam dalej za tamte tematy. Tak, moi drodzy, zostałem sam. Sebastian musiał dzisiaj wcześniej jechać, więc zostało mi tutaj, znaczy zostało, no chciałbym zakończyć ten temat tutaj z tymi, z tymi rzędami. Jeszcze zostaje mi ten dokończyć, jeszcze jeden do góry walnąć. No i zobaczymy, co uda się potem zrobić. Troszeczkę sprawa utrudniona, bo muszę sam schodzić, żeby docinkę zrobić, zaprawy namieszać, ale nie ma źle.
Trzeba działać. Trzeba działać. No i zobaczymy, czy uda się coś tu jeszcze ruszyć z tą stroną. No tutaj, tak jak mówiłem, już te narożnik będzie przygotowany do następnych tematów. Tutaj będziemy... Aha, tutaj robię w ten sposób, że poziom, poziom tego kamienia tu u góry, który mam wystawiony, przerzucam sobie stąd, nie? Czyli tu łapię poziom i z tamtego następnego też na następny zrobię poziom i będziemy mieć już tutaj w jednej linii pewne, że jest to, że jest to ok. Tak samo jest zrobione z tamtej strony ten poziom. Tutaj mamy robione do, do poziomów, które żeśmy nanosili, także to musi pasować. Jak tam będzie naprawdę centymetr czy pół różnicy, nie, nie wariujmy, bo przyjdzie, przyjdzie tutaj wszystko wieniec w koło, także nie ma dla mnie nawet żadnego tematu, żeby to gdzieś tam się tym przejmować. No ale tak mówię, idzie sobie poradzić w ten sposób. Można było też poziomy poprzenosić, wystarczyło poziomicą nawet przenieść poziom stąd albo stąd tutaj i zmierzyć miarą, ale taki sposób też jest jak najbardziej prawidłowy, żeby, żeby przeskoczyć z kamienia na kamień za pomocą łaty i, i też to będzie pasować. Także tak to wygląda. Dobra, ja działam, bo, bo chcę to sobie ogarnąć dzisiaj, żeby już to mieć z głowy. No i zostałoby ewentualnie tamta prosta ściana jedna na jutro. Na jutro ta ściana, no i te wstawki tutaj, no i oczywiście nie zapominajmy też o tej ścianie, no ale tu jest już smakowity kąsek, wam powiem, do roboty, bo, bo tutaj to pójdzie błyskawicznie. Naprawdę, bo tutaj, żeby to ogarnąć, to tylko rusztowanie i lecimy z murowaniem. Jedno okno jest do, do ogarnięcia, także no i tutaj te parę spraw, ale to jest bez, bezproblemowe. Dobra, działam. Tak, moi kochani, to mamy ogarnięte. Temat tutaj zakończony. Zostało mi tylko to tutaj zrobić i tyle w temacie na dzisiaj. Przywieźli w międzyczasie kominy. Dostarczyli nam resztę tych materiałów. Tutaj mamy gazówkę, a tu będziemy mieć komin pod kominek. Nie, tylko muszą dostarczyć mi jeszcze wentylację, bo po prostu przegapił temat i jutro dojdzie. No i tu zrobiłem kawałek też narożnika, tam wyjechałem ten temat, żeby jutro tylko wpiąć sznurek i, i to będzie z górki, naprawdę. To będzie to krótki szpadel, żeby to ogarnąć, bo tu jest prosta ściana. No i zostaną mi te dwunastki. Myślę, że też bez problemu jutro to ogarniemy. Dobra, ja muszę się ogarnąć tu z tym sprzętem swoim, powiem wam szczerze, muszę pomyć betoniarkę, bo Sebastiana nie ma, taczki, to wszystko, ale kurczę, dawno nie myłem betoniarki, muszę się przyznać.
Ale na pewno tego się nie zapomina, bo każdy z nas, jak zaczynał pracę, no to zaczynał właśnie od takiego tematu, że robił gdzieś tam jako pomocnik na budowie. Ja też tak zaczynałem. Pamiętam pierwszą szychtę, jak przyszłem, to żem sznurówki na stojąco wiązał, ale się przeżyło. Także, ale powiem wam szczerze jeszcze jedną rzecz. Podziwiam ludzi, którzy budują sami w pojedynkę. Nieraz się tam spotyka kogoś, kto tam gdzieś walczy z tym swoim budynkiem. Podziwiam ich naprawdę. To jest, to jest straszna męczarnia, jeżeli chodzi o to, jak nie ma kto coś podać do góry, że coś trzeba skakać na... Ach, dajcie spokój, nawet nie chcę o tym gadać. Strasznie to jest, strasznie to jest niewygodne, że trzeba za każdym razem złazić, włazić, zaprawy namieszać, potem sobie ją dostarczyć, kamieni nanosić, także szapoba dla tych ludzi, którzy tam to jakoś ogarniają. Ja już się do tego po prostu nie nadaję. To mówię otwarcie, jestem już, ja jestem siedemdziesiąty szósty rocznik, więc trochę lat już mam i, i to już raczej nie dla mnie. Chociaż też człowiek kiedyś szalał z robotą. Kurde, wam powiem, jak sobie wspomnę stare czasy, to ja, ja wstawałem o piątej rano do pracy, przychodziłem o dwudziestej drugiej. No takie, tak wyglądało moje życie i to były lata, lata się tak robiło. No ale to już jest przeszłość, także powiedziałem, do tego już na pewno nie wrócę, bo to nie o to w życiu chodzi. Dobra, muszę ogarnąć, zobaczcie, posprzątać wszystko jeszcze, pomyć i spadam na chatę. Już jest godzina szesnasta, także nie mam co nawet tutaj się rozkładać. Za dziesięć dokładnie, piętnasta czterdzieści siedem. No, zobaczymy, jak jutro będzie. Może z tymi kominami coś powalczymy. Tylko musimy im dosłać jeszcze tą wentylację tutaj, ale coś może się startnie, żeby ten pierwszy etap, zresztą ja wam pokażę, o co chodzi z tym pierwszym etapem, żeby to zakończyć i, znaczy, żeby zacząć w zasadzie, nie zakończyć, nie? No. Tu mamy całe pakiety, łącznie z izolacją, z, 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 z zaprawą do, do łączeń tutaj w tej ceramice, ale to do tego też dojdziemy na spokojnie. Dobra, tyle na dzisiaj z mojej strony. Miejcie się, do jutra.